Wyglądasz mi na kogoś stworzonego do czegoś więcej niż machanie kilofem.
Opowiedz mi o kopalni.
Kopalnia to serce starego obozu.
Kilofy i pot to wszystko, co zapamiętasz po wyjściu na powierzchnię.
Bez kopalni nie ma rudy, bez rudy nie ma towarów od króla.
Powoli dostaję świra.
Asgan jest tu szefem, ale lepiej nie zawracaj mu głowy.
Rozumiem.
Takimi jak ty zajmuje się Jan.
Jak wygląda praca w kopalni?
Jak zginiesz, będziesz martwy. Tutaj nikt nie będzie po tobie płakał.
Okyl jest tu szefem.
Co się dzieje w kopalni?
W kopalni? Kto tam siedzi, już nie wyjdzie. Mi nikt nie rozkazuje.
Rozumiem.
Ale trzeba wiedzieć, jak do tego dojść.
W takim razie kto tu rządzi?
To zależy, od kogo przyjmujesz rozkazy.
Ja pracować? Jakby mi się chciało pracować, nie trafiłbym pod barierę, kapujesz?
Co możesz mi powiedzieć o pełzaczach?
Musieliśmy zamknąć wielki szyb na dole. Aż roi się w nim od pełzaczy.
Co wiesz o pełzaczach?
Jak zobaczysz któregoś z tych sukinsynów, przywal mu między ślepia kilofem.
Spodoba ci się tutaj, uwierz mi.
Rozumiem. Jak leci?
Jak zaczepisz któregoś z nich, będziesz miał do czynienia z nami. Większość kopaczy płaci nam za ochronę.
Nie mam czasu. Mam jeszcze mnóstwo pracy.
Ty? Chyba żartujesz. Myślisz, że możesz tu przyjść i tak od razu dostać się na sam szczyt?
Porozmawiaj z Cor Kalomem.
Szukasz kłopotów?
On oceni, w jakich zadaniach najlepiej się sprawdzisz.